Siemano kolano, witam Was w kolejnym odcinku, jeszcze szybciutkim przed F M-em. Stwierdziłem, że włączę kamerę i pokażę Wam, jak robię tak zwane filety i jak laminuję moje stateczniki. Ponownie, jest to coś dla mnie nowego, nie wiem do końca, czy robię to dobrze, natomiast chciałem Wam pokazać mój proces, który całkiem nieźle działa i może komuś się to przyda, a po F M-ie, jak te rakiety faktycznie polecą i wrócą na ziemię, będziemy wiedzieli, czy jest to dobre podejście, czy może jeszcze coś trzeba tutaj zmienić. Po co laminujemy stateczniki? A jak widzicie, są wykonane ze sklejki w jednej i w drugiej rakiecie. I teraz problem jest taki oczywiście, że w tym momencie są one podatne na złamanie. Sama z siebie sklejka jest dość sztywna, fajna, całkiem wytrzymała, natomiast nie na tyle, że w przypadku mocniejszego uderzenia o ziemię coś by się z nimi nie stało. Dlatego jeśli pokryjemy to dodatkową warstwą włókna szklanego, żywicy, to wszystko sprawi, że ten laminat składający się wtedy i ze sklejki, i z włókna szklanego będzie bardzo wytrzymały, elastyczny i w tym momencie z takim statecznikiem nie ma prawa się nic zadziać, nawet gdyby trochę mocniej gruchnął o ziemię. Być może nawet jest to przesada do tych rakiet, natomiast chcę być pewien, zwłaszcza w przypadku tej mniejszej rakiety, która jest na licencję. <laughs> Jeśli się rozwali, to niestety licencji nie dostanę, więc jakiekolwiek uszkodzenie stateczników tutaj byłoby bardzo niepożądane. Zanim będziemy mogli zalaminować jedną i drugą rakietę, musimy je doprowadzić do sam-, tego samego stanu. Jak widzicie tutaj jakby jest to surowe, a ta wewnętrzna konstrukcja i stateczniki są ze sobą sklejone, wszystko jest przyklejone do rury, natomiast nadal są tutaj przestrzenie, które pozostały, bo trudno jest to dociąć bardzo, ale to bardzo dokładnie, a plus, no cóż, jest duży problem tutaj moim zdaniem z wytrzymałością, w sensie statecznik w tym momencie tutaj łącząc się z rurą tworzy dość ostre przejście, a w którym to przejściu i ten laminat będzie się załamywał i generalnie obniża to wytrzymałość, więc w inżynierii, jeśli coś ma być wytrzymałe, ma nie odpadać, stosuje się raczej takie lekkie zaokrąglenia. I tutaj przygotowałem w tej rakiecie już coś w ten deseń. Nie jest idealnie, jeszcze to troszeczkę przeszlifuję, natomiast mniej więcej chodzi o to, że teraz wypełnimy sobie tutaj tą przestrzeń i stworzymy właśnie takie zaokrąglenie i to po angielsku nazywa się filet. <laughs> Nie ma to nic wspólnego z filetem z ryby, żeby nie było. Ja to robię przy użyciu szpachlówki z włóknem szklanym z firmy Novol. Jest to całkiem fajny, szybko schnący produkt. Nie jest pewnie najbardziej wytrzymałą opcją. Można tutaj zastosować żywicę z zagęszczaczem jakimś, ale To jest na tyle proste do stosowania i tanie, że stwierdziłem, że z tym zaeksperymentuję, zwłaszcza że e, fajnie się szlifuje potem, natomiast samo w sobie jest bardzo, ale to bardzo wytrzymałe, plus do tego jest gęste, nigdzie nie spływa. E, więc e, tak, e, nie popełnię tego błędu, który popełniłem przy tej rakiecie i poprzedniej. Najpierw, zanim cokolwiek zrobię, okleję to taśmą papierową, żeby potem zaoszczędzić sobie tutaj dość sporo szlifowania. Przykleję jeden pasek na każdym, na każdym stateczniku i tutaj pod statecznikiem, jak widzicie, na te mniej więcej dwanaście milimetrów, które tutaj będziemy, że tak to powiem, filetować. Dlaczego średnica tego filetu to będzie dwanaście milimetrów? No bo akurat taki mam kawałek e, jakiegoś pręta z teflonu do szlifowania. <laughs> Nic, nic e, jakiegoś bardzo zaawansowanego. Dobra, mamy przygotowany jeden statecznik. Mamy przygotowany do połowy drugi statecznik. Mamy drugi i teraz muszę tak zrobić ze wszystkim dookoła. Skończyłem oklejanie. Biorę teraz szpachlówkę, biorę jakieś mieszadełko z kawałka odpadkowego drewna i teraz ważna sprawa, nie mieszajcie jej za dużo, jeśli też będziecie jej używać, bo bardzo, ale to bardzo szybko schnie. Myślę, że naraz będziemy robić sobie tak z dwa filety, więc w tym momencie... Oj, już mi się drewienko złamało, świetnie. W tym momencie myślę, że będę po prostu wyciągał sobie porcję taką na oko. Dodaję utwardzacza po prostu tyle, żeby szpachlówka lekko zmieniła kolor, bo sam utwardzacz jest różowy, szpachlówka jest szara. Jak się to dobrze wymiesza, zwłaszcza wymieszajcie od dna, to widać, że ten kolor leciutko ulega zmianie. Muszę się w ogóle spieszyć, bo dzisiaj znowu jest straszny upał. Tego typu produkty nie lubią wysokich temperatur. No i teraz co? Biorę sobie porcję, nakładam ją tutaj. Zaraz będę ją rozprowadzać specjalnie zrobionym narzędziem.
Na razie tak rozłożę dość niedbale. Chodzi o to, żeby nałożyć na razie tą odpowiednią porcję. O, już widzę, że to będzie dosyć mało na dwa, więc następnym razem wezmę trochę więcej. Dobra, i gdy mamy to już nałożone, zrobiłem sobie takie na laserze coś. Myślę, że można by to nawet z kartonu wyciąć. To jest po prostu kawałek sklejki. Jak widzicie teraz, jakby to, co zostaje już nam tutaj w tym załamaniu, ma mniej więcej taki półokrągły kształt, który nas interesuje. Oczywiście, tak jak wspominałem, będziemy to jeszcze szlifowali, więc teraz to, co chcemy zrobić, to tak naprawdę tutaj nałożyć tej szpachlówki tyle, żeby dobrze wypełniła tą szparę. Myślę, że przy tych osiągach tej konkretnej rakiety to nie jest aż tak ważne, żeby to było idealne. Ważne, żeby zostawić sobie tutaj po prostu nadmiar, który będziemy mogli jeszcze zeszlifować, trochę ładniej ukształtować i myślę, że będzie to wyglądało naprawdę schludnie i przede wszystkim spełniało swoją rolę. Więc tak, zrobię jeszcze w ten sposób trzy razy i spotkamy się, gdy skończę. Fajną cechą i jednocześnie przekleństwem tych szpachlówek jest to, że tak szybko schną. Praktycznie gdy tylko skończyłem tą ostatnią, mogę się już brać za szlifowanie tej pierwszej. Wziąłem sobie tutaj rzeczony wałek i teraz zrobię coś w tym stylu, żeby zwyczajnie te filety wyrównać, nadać im ładny, zaokrąglony kształt. W trakcie szlifowania tu zapewne pojawią się jakieś otwory, ale no cóż, tak jak wspomniałem, nie jest to rakieta, która leci z Bóg wie jaką prędkością na Bóg wie jaką wysokość, a więc w tym momencie odpuszczę sobie ponowne wypełnianie tego. Myślę, że można by tu użyć jakiejś innej szpachlówki, może już drobniejszej, bez włókna i zwyczajnie to wyrównać, żeby było ładniej, ale to i tak wszystko pójdzie pod włókno szklane i farbę, więc ponownie nie przejmuję się tym. Gdy już wszystko przeszlifowaliśmy, ściągamy sobie teraz taśmę. Jak widzicie, oszczędzi nam ona bardzo dużo niepotrzebnego szlifowania. A czemu nie zrobiłem tego na tej poprzedniej, mniejszej rakiecie? Nie wiem, ale zdecydowanie jeśli jest opcja nieszlifowania czegoś, to ją wybieram, bo nie cierpię szlifować rzeczy. Myślę, że następnym razem, gdy będę robić filety, to tą taśmę przesunę jeszcze bliżej do tej docelowej średnicy.
Myślę, że to oszczędzi jeszcze więcej pracy, bo tutaj oczywiście a jeszcze nie koniec szlifowania, będziemy musieli to troszeczkę drobniejszym papierem wszystko zmatowić. Chodzi o to, żeby te kolejne warstwy już włókna szklanego dobrze się tutaj przyczepiły. Nie jestem specjalistą, ale z tego co rozumiem, połączenie między tym laminatem a kolejnym będzie już w tym momencie czysto mechaniczne, dlatego że ta rura ma już kilka tygodni, zdążyła dobrze, że tak to powiem, dojrzeć. Cały, cała ta żywica, która miała się tutaj utwardzić, już się dawno utwardziła i jakby nie ma wolnych końców, do których może się chemicznie przyczepić kolejna warstwa. Jest to całkiem ciekawe. No i warto o tym pamiętać, bo to znaczy, że musimy teraz tą powierzchnię bardzo, ale to bardzo dobrze przygotować, żeby tutaj uzyskać maksymalną wytrzymałość. Papier dwieście czterdzieści, podłożyłem kawałek gąbki, chcę, żeby te wszystkie przejścia były maksymalnie organiczne. No i teraz po szlifowaniu ostatnie co zostało to wyczyszczenie i odtłuszczenie. Stary dobry aceton. Przemywamy wszystkie powierzchnie, które zamierzamy laminować i możemy się brać za ten ostatni etap. Kolejny krok to zrobienie sobie szablonu do, do cięcia włókna szklanego i najprościej jest to zrobić po prostu biorąc jakąś starą kartkę. Przykładamy sobie to tak, jak ma mniej więcej tutaj być. Tutaj sobie równam do tej krawędzi. No i teraz mniej więcej obrysowujemy ten kształt. Nie musi być idealnie, a wręcz fajnie by było, żeby był tu jakiś naddatek, więc w tym momencie robię to bardzo, ale to bardzo niedbale. Dla maksymalnej wytrzymałości będzie fajnie, jak tkanina szklana trochę będzie wystawała, będziemy mogli ją tutaj ładnie poukładać wokół tych stateczników, więc tym bardziej chcemy tutaj jakiś naddatek. Jeśli wyda Wam się za mały, to nawet można to troszeczkę poszerzyć. Teraz to sobie wytnę, odrysuję to na jakimś włóknie szklanym. Myślę, że skorzystam z osiemdziesiątki.
I no cóż, położę jakieś dwie warstwy. Dobrze by było, żeby przynajmniej jedna z nich szła jakby splotem pod kątem czterdziestu pięciu stopni do tego splotu, który mamy w samej rurze. No i to też powinno dobrze działać tutaj w tej krawędzi na wytrzymałość. No i co? Wychodzi na to, że potrzebujemy po dwa kawałki na każdą stronę, czyli osiem takich kawałków. Słyszę, że zaraz walnie straszna burza, więc już z samym laminowaniem przeniosłem się pod dach. Nie starczyłoby mi tego cieńszego włókna o niższej gramaturze do zrobienia wszystkich elementów, więc te na czterdzieści pięć stopni wyciąłem z tkaniny o gramaturze dwustu gramów na metr kwadratowy. Trochę dużo, trochę niepotrzebnej wagi, ale no cóż, nie będę specjalnie zamawiał kolejnego kawałka i czekał jeszcze kilka dni, biorąc pod uwagę, że do F M A zostało mniej niż tydzień. E, dobra, jeśli oglądaliście mój filmik o robieniu rur z laminatu, to tutaj zasada jest dokładnie ta sama. Odmierzamy tyle żywicy, ile te elementy ważyły, dodajemy utwardzacza i wszystko powinno być cacy. Tylko że dziś do zalaminowania mam tą rakietę, tą mniejszą i jeszcze dodatkową rurkę, a to łącznie tej żywicy dzisiaj potrzebuję jakieś sto pięćdziesiąt gramów. Zrobię to sobie na dwa strzały, najpierw odmierzę jakieś sto, a później te dodatkowe pięćdziesiąt, jak już przejdę do laminowania tych innych rzeczy. No i jeśli to nie było do końca jasne, to na każdą stronę w ten sposób pójdą dwie warstwy. Najpierw ta grubsza, później ta cieńsza, że tak to powiem. Zrobimy z tego taką kanapkę i mam nadzieję, wszystko będzie fajnie działało.
Minął dzień, żywica stwardniała i został nam ostatni krok, czyli e, poobcinanie nadmiaru i szlifowanie. Szlifowaniem już Was nie będę nudzić, natomiast pokażę Wam obcinanie nadmiaru. E, Używam do tego szlifierki kątowej, bo jest całkiem wygodna i bardzo dobrze, wręcz zaskakująco dobrze radzi sobie z tą, e, z tym laminatem. Nie próbowałem ciąć tego żadną inną piłą, póki co szlifierka sprawdza się bardzo, ale to bardzo dobrze. Jeśli mamy mniejszą rakietę, oczywiście lepszy byłby jakiś dremel. To jest niesamowite, ile te dwie cienkie warstwy i odrobina żywicy zmieniają w wytrzymałości. Mam wrażenie, że można by na tym usiąść i nic by się nie stało, ale nie będę tego robić dla <laughs> bezpieczeństwa. Grunt to, że przy walnięciu o ziemię coś takiego na pewno nie ulegnie uszkodzeniu. I to tyle. Jak widzicie, zaczyna to przypominać rakietę. Czeka mnie jeszcze dość sporo szlifowania, żeby powierzchnia nadawała się do pomalowania, ale z grubsza wygląda to tak. Na pewno do poprawy jest odrobinę moja technika, żeby to włókno zachodziło jednak tutaj na tą krawędź. Pomyślę przy kolejnych rakietach, jak to zrobić. Jeśli macie jakieś pomysły, to dawajcie znać w komentarzach. Aha, i oczywiście nie bądźcie tak głupi jak ja przy wszystkich krokach ze szlifowaniem i cięciem. Noście jakieś e, maseczki. Ja się czaruję tym, że jak jestem na świeżym powietrzu i jest trochę wiatru, to nic mi nie grozi, ale wszyscy wiemy, że to nie jest do końca prawda. E, więc tak, tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego i widzimy się na F M-ie. Yo!